Ostateczny finał, decydujące starcie. Teleturniej Sukces na Bank dobrnął do końca. Przed nami odcinek finałowy. Kto zwycięży? Kto zgarnie 20 tysięcy złotych?
Że jak wygrasz finał, to włosy prostujesz.
Tak, to prawda. Tak, może ktoś mnie zabije później, ale to już nieważne.
A kto mama?
No, zobaczymy, kilka osób chyba jest chętnych. No.
Dziewczyny.
Może.
Jaki wystraszony.
Super, dziękuję.
Kacka sałatka?
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Ważniejszy Natalia, że Lok jest.
Wiadomo, ale już trochę tak opadł.
git Lok jest git, no. Nie, tylko się pytam, czy...
W takiej kolejności. Tak, zamieniacie się czy nie? Nie, nie.
Kolejnej
Tak? Dobra.
Pierwszy stoliczek. Gdynia, czerwona Gdynia.
W finale też
To jest tak, to jest tradycyjnie.
Żółta Warszawa.
Stoliczek Warszawa.
Też byli żółci.
Tak.
Niech wygra najlepszy, niech wygra ten, kto ma największe szczęście.
I wiedzę.
Bardzo dobrze graliście w tych półfinałach. Jesteśmy pełni podziwu w perspektywie show telewizyjnego. Mamy dużą szansę na to, że to będzie naprawdę fajny odcinek.
Jeśli odpowiedzieliście dobrze, to zwycięstwo powędruje w wasze ręce.
Dostajemy krzesło.
I wyjedziecie stąd nie tylko z czekiem, ale także z krzesłem. A wy po prostu stąd wyjedziecie. Warszawianie! Gratuluję, moi drodzy! To jest wielki sukces tego zespołu, który od początku prezentował wysoką i równą formę, jeśli chodzi o każdego uczestnika tej drużyny.
Gratuluję. Gratuluję. Dziękuję za grę.
Gratuluję. Dziękuję za grę, gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Udało się.
Po prostu nie mam słów. Jesteście genialni. Kapitan zdałeś egzamin, matura, przy tym to jest nic. A tu już tylko podpis.
Dobra.
Jest dobrze. A mogło być jeszcze lepiej.